Nasz gość dnia.
Witamy naszych radiosłuchaczy i tych, którzy oglądają nas w mediach społecznościowych, a naszym dzisiejszym gościem dnia jest prezydent Łomży Mariusz Chrzanowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Panie prezydencie, pojawiła się nowa koncepcja, by przy hali sportowej numer cztery powstał schron. Ten pomysł to jest szansa na dodatkowe pieniądze?
Szanowni Państwo, priorytetem dla miasta Łomża w tej kadencji jest budowa hali przy szkole podstawowej numer cztery. W ostatnich latach udało nam się zrealizować hale sportowe w innych szkołach, w szkole podstawowej numer pięć, w szkole podstawowej numer dwa, w szkole podstawowej numer siedem. I tak naprawdę tylko pod szkołą podstawową numer cztery nie ma hali, na której mogłyby dzieciaki ćwiczyć w dobrych warunkach. Stąd między innymi przedstawiając koncepcję na tą kadencję, wskazywałem, że budowa hali przy tej szkole no jest dla nas niezwykle ważna. Niestety nie udało się pozyskać środków z tak zwanych funduszy szwajcarskich na budowę tej hali, ale my nie poddajemy się i na pewno będziemy walczyli o to, żeby ta inwestycja została w tej kadencji zrealizowana. Stąd między innymi w budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty szósty jest zadanie, które dotyczy budowy hali, ale oczywiście potrzebne są do tego środki.
Około dwudziestu milionów złotych, prawda?
Około dwudziestu milionów złotych, stąd między innymi widzimy, że duże środki są na obronę cywilną. W następnym roku również miasto Łomża ma kilka milionów złotych w ramach realizacji właśnie na zadania z obrony cywilnej i chcemy te środki przeznaczyć na budowę tak zwanego podpiwniczenia w hali sportowej, co też związane byłoby z tym, że rozpoczęlibyśmy budowę. Około pięciu milionów złotych przewidujemy, że w następnym roku tych środków będziemy mieli z obrony cywilnej, więc w momencie już pojawienia się tych środków moglibyśmy też, myślę, że nawet w pierwszej połowie rozpocząć tą inwestycję, tym bardziej, że tutaj mówimy o doprojektowaniu podpiwniczenia.
A no właśnie, ta zmiana projektu?
I to jest około trzy, to jest nawet nie zmiana projektu, to jest drugi projekt podpiwniczenia. Ostatnio mieliśmy spotkanie i z dyrektorem, i z przedstawicielami też Rady Miejskiej w Łomży i zgodnie z informacją, którą otrzymaliśmy od naczelnika, około trzech miesięcy trwałoby dopro-, Doprojektowanie, czyli tutaj mówimy o tym podpiwniczeniu, więc moglibyśmy w następnym roku tę inwestycję rozpocząć właśnie od budowy tego podpiwniczenia, wiedząc też o tym, że są środki w Ministerstwie Sportu i o te środki będziemy aplikować. Też fundusze norweskie nowe się pojawiają. Mamy dobre doświadczenia, bo w ramach funduszy norweskich przecież zrealizowana została hala przy szkole podstawowej numer pięć. Miasto Łomża duże środki pozyskało w ramach realizacji takiego, tego, tego przedsięwzięcia i tych dodatkowych funduszy. No i oczywiście PFRON, więc jest szereg możliwości funduszy zewnętrznych, plus oczywiście też fundusze miejskie, bo tak jak
Ile trzeba byłoby z właśnie z tego waszego budżetu dołożyć?
tutaj akurat ciężko dzisiaj mówić o kwotach, dlatego, bo kilka lat temu, kiedy zaczynaliśmy budować halę przy szkole podstawowej numer pięć, to nawet głosy krytyczne wśród niektórych radnych się pojawiały, dlaczego tę inwestycję robimy, skoro ta inwestycja jeszcze nie ma dofinansowania zewnętrznego, no ale w międzyczasie udało nam się te środki pozyskać. Mało tego, już kiedy inwestycja była ku ukończeniu, jeszcze środki tak zwanej refundacji udało nam się z ministerstwa pozyskać. W związku z tym, podsumowując tamtą inwestycję, to w granicach dwóch do trzech milionów miasto musiało dopłacić ze środków własnych. Finalnie dzisiaj widzimy, że tych środków póki co nie mamy pozyskanych, ale mamy dużą perspektywę pewnych środków z obrony cywilnych, plus oczywiście tych, które może, o które możemy aplikować z ministerstwa, czy też właśnie z funduszy norweskich, z PFRON-u. A w ostatnim czasie, jak widzimy, też te środki udaje się pozyskać chociażby na lodowisko, też pozyskaliśmy środki zewnętrzne, więc ja jestem dobrej myśli, jeżeli to zadanie będzie w budżecie i teraz jestem na etapie też dyskusji z radnymi i widzę, że jest ku temu duże zapotrzebowanie i społeczne całej społeczności, która zresztą w tym roku koszykarki za chwilę będą obchodziły dziesięciolecie klubu, jak i też większości radnych do tego, żeby podjąć ten trud realizacji tej inwestycji w tym roku. Jeżeli wszystko przebiegałoby zgodnie z planem, to pod koniec kadencji w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku tę inwestycję moglibyśmy już oddać dla społeczności szkolnej.
Czyli, czyli byłoby to zwieńczenie tej kadencji <laughs> hala sportowa.
Tak można powiedzieć, bo kadencja w roku dwa tysiące dwudziestym dziewiątym się kończy, więc zależy nam na tym, stąd między innymi ten pomysł ze środkami z obrony cywilnej, żeby rozpocząć tę inwestycję i wtedy na pewno będzie nam łatwiej.
Wspomniał już pan o kolejnej inwestycji, która spotyka się z entuzjazmem mieszkańców, szczególnie chyba tych najmłodszych. Jest to lodowisko, rolkowisko. Dajecie sobie czas na realizację osiemnaście miesięcy. To szybko.
Szybko, bo to też inwestycja niezwykle dla nas ważna, o której już mówiłem od kilku lat i szukaliśmy tych środków zewnętrznych. Udało się te środki pozyskać, a co jeszcze bardziej też cieszy, że ta inwestycja Patrząc nawet pod kątem pierwotnego kosztorysu, który był wykonywany dużo wcześniej, zamknie się w kwocie, miejmy nadzieję, około dwunastu milionów złotych, czyli poniżej tego, co zakładaliśmy.
Początkowo było piętnaście.
piętnaście, ale to też świadczy o tym, to widać też, że tych zadań chociażby realizowanych przez samorządy jest dużo mniej niż w latach poprzednich, dużo mniej środków, wielokrotnie tutaj też przecież przedstawiciele innych samorządów o tym mówili. No i widać też, że wykonawcy zadań, no te ceny starają o to walczyć.
Są konkurencyjni między sobą.
Są konkurencyjne, stąd między innymi widzimy po naszych inwestycjach, tak, ulica Owocowa, Kalinowa, no teraz lodowisko chociażby, że te ceny są niższe niż do tego, co zakładaliśmy, co powinno nas cieszyć.
No właśnie, dla samorządów to lepiej, dla tych firm, no pokazuje.
Lepiej, ale trzeba mieć środki własne, dlatego tak mocno dyskutowaliśmy ostatnio z radnymi na sesji i też na pewno będziemy dyskutować w, na sesji budżetowej w grudniu, że na pewno warto realizować te zadania, chociażby szkoła podstawowa numer cztery, boisko przy szkole podstawowej numer dziewięć, no, lodowisko, rolkowisko, na to środki już mamy. I widać chociażby przecież po zainteresowaniu dzieci, młodzieży, ale też i dorosłych na lodowisku, które jest przy ulicy Katyńskiej, jak cieszy się ono dużym zainteresowaniem, a tutaj warto to podkreślić, że to jest lodowisko, rolkowisko, czyli w okresie tym wiosenno-letnim będzie można tam jeździć na rolkach, będą też ścianki wspinaczkowe, będzie też miejsce do tego, żeby uprawiać inne sporty, chociażby tenis stołowy, koszykówkę. W związku z tym będzie to obiekt, który będzie otwarty też cały rok, więc to powinno cieszyć i też wydłuży nam się na pewno dość znacznie sezon, na którym będzie można jeździć na łyżwach.
No to miejmy nadzieję, że same sportowe talenty będą wzrastać w Łomży. Dzisiaj pierwszy dzień grudnia, panie prezydencie, to czas na podsumowania. Kończy się już ten dwa tysiące dwudziesty piąty. Jaki to był rok dla łomżyńskiego samorządu?
Na pewno e, rok pod wieloma względami też e, trudny, bo e, to, co powiedziałem we wcześniejszej swojej e, wypowiedzi, no widzimy też, że tych środków, które możemy e, aplikować, jest dużo mniej niż w latach e, poprzednich. E, Szereg zadań realizujemy, które jeszcze są w ramach tak zwanego Polskiego Ładu, to przecież chociażby hala sportowa przy szkole podstawowej numer dziewięć, to już za dwa tygodnie oddamy szatnię przy szkole podstawowej numer dziesięć, to przecież hotel na Wesołej pod miejsce oczywiście komunalne, to też Szkoła specjalna, tutaj mówimy o kuchni, o też innych działaniach w tej szkole. No są to działania, które teraz są realizowane, ale na które jeszcze środki pozyskaliśmy w ramach Polskiego Ładu, kiedy rządziła Zjednoczona Prawica. No teraz też oczywiście te środki udaje nam się pozyskiwać, bo cieszymy się chociażby z tego, że mamy środki na lodowisko, realizujemy bulwary też długo e, oczekiwane. E, Widać zresztą już w okolicach mostu ogromne sprzęty, tak, więc, więc jeżeli chodzi o inwestycje, to tutaj e, myślę, że Łomża nie ma się czego wstydzić i naprawdę szereg dużo ważnych działań i w oświacie, e, i w infrastrukturze drogowej jest realizowany.
Tak, jak ktoś tam jeździ, to widzi.
No tak jak co roku można powiedzieć, e, ta kwestia finansowania subwencji, zmiany w ogóle zasad finansowania samorządów, bo to warto też podkreślić, że w tej kadencji samorządu już funkcjonujemy według innych e, zasad, no to też e, ma swoje odzwierciedlenie w innych zadaniach własnych, które ma realizować miasto, e, gmina. Stąd między innymi tak często mówimy o wydatkach oświatowych, że są to duże wydatki, że tutaj samorządy muszą partycypować nawet w wynagrodzeniach e, dodatkowych, dla podwyżkach dla nauczycieli. No i my ten ciężar staramy się wspólnie jakoś tutaj razem nieść i, i wspierać.
Pewnie nie jest łatwo.
No nie jest łatwo, ale tu mówimy o całym systemie finansowania oświaty, który przekłada się na wszystkie e, samorządy. Łatwiej bym na pewno nam było, jeżeli tutaj państwo, e, rząd, obojętnie jaki, jaki byłby to rząd, ale żeby to, e, to jednak e, ci nauczyciele no, byli finansowani właśnie tutaj bezpośrednio, tak? A to jednak jest, patrząc pod kątem budżetu e, miasta, no to w dużej części no my musimy ze środków własnych te finansować różnego rodzaju działania, które są proponowane przez administrację rządową. Dlatego pod tym kątem na pewno to był rok trudny, ale jak widzimy, kończymy go w dobrych też nastrojach, bo te inwestycje chociażby jak czy lodowisko, czy bulwary, widzimy perspektywę na następny rok też kolejnych inwestycji. To cieszy na pewno.
A no właśnie, trochę przechodzimy do kolejnego tematu i do kolejnego wątku. Jak będzie kształtował się ten dwa tysiące dwudziesty szósty?
Jest to budżet bardzo ambitny. Ja użyłem takich słów we wstępie, przedstawiając budżet na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Dlatego jest on ambitny, bo mamy przewidziane dwieście dziewięćdziesiąt milionów złotych środków zewnętrznych, czyli bardzo mocno sobie poprzeczkę postawiliśmy w zakresie pozyskiwania też środków zewnętrznych. No widząc też, że tych środków, które możemy przeznaczyć z budżetu miasta, no widząc też ogromne e, działania też w innych sferach, w sferze społecznej, oświatowej, kulturalnej, sportowej.
Z tego budżetu, y, która kwestia, który obszar pochłania najwięcej środków?
E,
To jest oświata?
No oczywiście, że oświata co roku, co roku oświata w każdym samorządzie, oświata przede wszystkim, przede wszystkim, przede wszystkim e, samorządzie miasta na prawach e, powiatu, bo my mamy też szkoły ponadpodstawowe, I się cieszymy z tego, bo te szkoły naprawdę są na bardzo wysokim poziomie, więc e, zawsze jeżeli e, wskazywane są gdzieś mocne strony naszego miasta, to jest właśnie oświata, bo mamy bardzo dobrych nauczycieli e, i tu do naszych szkół też e, chcą uczęszczać e, mieszkańcy okolicznych gmin czy miejscowości.
Nic się nie zmienia.
Oczywiście tutaj nie chcę już tego wątku rozwijać, bo to jest wątek, który gdzieś na spotkaniach Związku Samorządów Polskich poruszałem, czy kwestię finansowania chociażby, tak? E, no bo wiadomo, tutaj też...
Ale nad tym ubolewają trochę inni samorządowcy z regionu, którzy mówią, że walczą o tych uczniów, żeby właśnie nie odchodzili i nie przychodzili uczyć się i zdobywać tej wiedzy do Łomży.
No ale oczywiście tu mówimy o szkole średniej, tak? Więc w gminie Łomża e, czy w gminie, e, no wiadomo, w Piątnicy oczywiście jest szkoła w Marianowie, e, ale tutaj jeżeli chodzi o ten ciężar szkolnictwa ponadpodstawowego, e, no to tutaj wiadomo, w regionie wiedzie prym, bo mamy przecież też e, uczniów i już od kilku miesięcy tutaj spotykamy się w gronie, e, żeby wypracować konkretne działania i chcemy to ogłosić na początku roku i pokazać, że Łomża jest dobrym miejscem do tego, żeby żyć, pracować, tutaj założyć rodzinę.
Tak, średniej.
Mamy bardzo dobre warunki do życia, do też kształcenia dzieci i pewne rozwiązania wspólnie zostały tutaj wypracowane i oczywiście już część tych rozwiązań gdzieś funkcjonuje, chociażby w tym roku stypendia studenckie, które wprowadziliśmy i które naprawdę bardzo mocnym echem, takim pozytywnym odbyły się w środowisku akademickim. No ale to tylko jest zalążek tego, co też chcemy zaproponować młodym ludziom.
Dobrze, to jeszcze kończąc już ten wątek budżetu, powiedział pan ambitny, budżet ambitny, ale trudny?
No każdy może powiedzieć, bo budżet się zmienia, budżet jest elastyczny. Na każdej sesji podejmujemy e, uchwałę w sprawie zmiany w budżecie, bo e, to oczywiście, chociaż mówię, no w trakcie roku pojawiają się sytuacje, gdzie te środki udaje nam się pozyskać.
Tylko szkoda, że nie jest z gumy, prawda, i nie można go rozciągnąć.
E, pojawiają się sytuacje, no teraz coraz mniej, że trzeba do inwestycji dokładać niż mamy w planach, no bo całe szczęście, mówię, jest ta rywalizacja i, i te ceny są dużo niższe, ale było tak w latach poprzednich, że oprócz tego, co zaplanowano mieliśmy w budżecie, no trzeba było w trakcie roku dołożyć, czy inne jakieś nieprzewidziane wydatki, no ale zarys budżetu naprawdę jest ambitny, szereg inwestycji, chociażby też infrastrukturę transportową, zakup autobusów, no ta infrastruktura chociażby sportowa, jest też wzmocnienie instytucji kultury, przecież też współfinansowanych przez ministerstwo i teatr, i filharmonia, i biblioteka, tam też są większe środki niż w tym roku, więc myślę, że powinno być dobrze. Cieszy mnie to, że jest współpraca z Radą Miejską w Łomży, że ta większość od początku Kadencji się, można powiedzieć, wykrystalizowała i no tak jak wszędzie mogą się pojawić zawsze zgrzyty, ale porównując poprzednie kadencje, no to widzę tutaj, że jest zdecydowana większość radnych, która chce wspierać, chce współpracować i mimo tego, że czasami może jeden czy drugi radny ma odmienne zdanie, mają ku temu przecież prawo, to jednak ta siła, która też wspiera mnie w, w działaniach, jest duża i odczuwalna, bo pamiętam poprzednie kadencje, to, to czasami to była kwestia jednego głosu przy różnych ważnych głosowaniach dla miasta, bo miasto musi mieć budżet.
Chociaż jakieś tam zgrzyty się pojawiają w polityce.
Pamiętam, w poprzedniej kadencji była sytuacja, kiedy aż w styczniu przyjmowaliśmy ten budżet i to za szkoda dla miasta Łomża, więc zależy mi na tym, żeby tutaj wspólnie z radnymi wypracować stanowisko. Też przyjmuję ich wnioski, analizujemy, spotykamy się, więc mam nadzieję, że tutaj w połowie grudnia, siedemnastego bodajże grudnia, odbędzie się pierwsze i drugie czytanie i miasto Łomża będzie już miało swój budżet.
Oby, oby. Dobrze, spoglądam na zegarek, kończymy już naszą rozmowę. Dla wielu grudzień to jeden z najpiękniejszych miesięcy w roku. Łomża już stroi się na święta. Widzimy, że ta zielona, pachnąca dama jest już na Starym Rynku, ale ruszyły także zgłoszenia na jarmark Zasmakuj w Łomży i zastanawiam się, czy w tym roku jest zainteresowanie wystawców.
Jest zainteresowanie, bo to, co udało nam się w tamtym roku zrealizować, czyli jarmark dwudniowy, bo w poprzednich latach ten jarmark był jednodniowy i widzieliśmy, że zainteresowanie wystawców było dużo mniejsze, no bo wiadomo, kwestia też i transportu, przyjazdu tutaj właśnie do naszego miasta i też rozpropagowania tego jarmarku jest dużo lepsza, jeżeli jest to jarmark dwudniowy, więc i, i w sobotę dwudziestego grudnia, i w niedzielę dwudziestego pierwszego grudnia, kiedy nasza łomżyńska wieczerza wigilijna odbędzie się na Starym Rynku. Mamy jarmark, liczne atrakcje dla najmłodszych i, i oczywiście też i, i dla starszych. Będzie karuzela wenecka, więc myślę, że to też taka atrakcja, która przyciągnie najmłodszych, więc widzą to też zainteresowani wystawcy, którzy bardzo, bym powiedział, licznie już zapytują o możliwość właśnie uczestniczenia w
Mikołajki, no i zobaczymy te wszystkie piękne iluminacje razem ze świętym Mikołajem w Parku Jana Pawła.
Parku Jana Pawła drugiego. Mikołajki miejskie. Będzie też atrakcji dla najmłodszych. Będzie można napisać list do Świętego Mikołaja.
A pan prezydent list już do świętego Mikołaja napisał?
Ja jeszcze czekam, bo <laughs> też to wiadomo, każdy ma swoje życzenia i, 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 te, i te zawodowe, i, i te rodzinne.
Żeby pewnie radni przyjęli budżet jednogłośnie.
Ale wiem też, że jest dużo osób, które mają naprawdę swoje też i, i potrzeby, i zmartwienia, i, i myślę, że tutaj też święty Mikołaj na początku powinien ich te listy przy, przeczytać, bo widzimy też, mówię, ile tego też i zła, i tej takiej niesprawiedliwości często jest. Więc my robimy na pewno swoje. Jak będzie święty Mikołaj, to będę miał okazję też na pewno chwileczkę z nim porozmawiam, więc, więc na pewno mu coś szepnę do ucha. To, co też często mieszkańcy mi przekazują i czego sobie, sobie życzą. szóstego grudnia, ale wcześniej oczywiście dla naszych szkół, przedszkoli przygotowaliśmy też piękne atrakcje w hali kultury. Mamy przygotowany w Filharmonii Kameralnej dziewiętnastego grudnia koncert kolęd. I warto tutaj też wspomnieć, że dwudziestego czwartego grudnia, czyli w Wigilię, bo też mi zależało na tym, żeby ta tradycja, która przez lata była już u nas pielęgnowana, czyli ta Wigilia dla ubogich, kiedy w trzech miejscach przy Parku Wodnym, na pętli na ulicy Studenckiej i na Starym Rynku przekazujemy paczki dla najuboższych. I mimo tego, że jest to dzień już wolny od pracy, to wspólnie tutaj ze współpracownikami postanowiliśmy, że te paczki rozdamy dwudziestego czwartego grudnia, nie dzień wcześniej, czy nie dwa dni wcześniej, jakie były też takie e, pomysły, żeby już właśnie w Wigilię te osoby, które są najbardziej potrzebujące, no miały też te ciepłe pierogi i inne e, ciepłe dania na swój e, stół, więc to też jest dla nas ważne. Oczywiście kolędobus, który będzie jeździł e, po Łomży, też będzie nas w taki dobry, świąteczny nastrój strój wprowadzał.
Zimny ten grudzień, ale jednak ciepły, potrafi być ciepły. Dobrze, to już tak.
To zależy od nas tak naprawdę, jak, jak tworzymy tak każdy dzień i, i nasze życie.
Dobrze, ostatnie już pytanie zdradzimy. Jaki będzie Sylwester w tym roku? Łomżyński Sylwester?
Dobrze powiedziała, w tym roku będzie łomżyński Sylwester, bo wystąpią łomżyńscy wykonawcy. Mamy też wielu zdolnych artystów z Łomży. Stąd między, między innymi zaprosiliśmy dwa zespoły muzyki rozrywkowej, tutaj Megi i Love Story, oraz też uczestników popularnego programu telewizyjnego. Tak się składa, że Julita Kaczyńska wzięła udział w poprzedniej edycji, a pan Przemysław Karwowski w obecnej edycji, Piotrowski, przepraszam, Piotrowski w obecnej, w, w, w obecnej
Piotrowski, Piotrowski. Edycji? Tak.
edycji. Więc łomżyńskie talenty na pewno warto przyjść na Stary Rynek, to już taka można powiedzieć tradycja, że nasi mieszkańcy, ja pamiętam jak kiedyś tego Sylwestra nie było, to też przychodzili, mimo że się nic nie działo, można powiedzieć. Teraz mamy już od jedenastu lat Koncerty, oczywiście i zagraniczni byli wykonawcy, w tamtym roku był Sławomir, w tym roku postawiono, postawiliśmy na naszych łomżyńskich wykonawców.
Jak przystało na łomżyński Sylwester. Dzisiaj tutaj stawiamy kropkę. Prezydent Łomży Mariusz Chrzanowski był naszym gościem. Dziękuję.
Dziękuję, pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.
Nasz gość dnia.